O której się budzisz teraz? O której wstajecie?
O tej co zawsze, nawet jak normalnie chodziłem do pracy, czyli o 6, no.
Tak?
Razem z kurami wstajemy.
No odwrót, razem z kurami się idzie spać. A budzi cię kogut.
Jak razem z...
Tak się mówi. Idziesz spać z kurami, nie wstajesz z kurami.
Pff, nie wiem, gdzie się tak mówi, chyba w Leszczynie.
Możesz zgooglać.
Nie, nie muszę googlać, po prostu wiem, jak się u nas mówi z Tomaszem. A czemu się idzie spać z kurami? To znaczy o której? O 19?
Bo idzie, bo kury...
Żeby, no gdzieś też,
Bo na tym polega, <laughs> dlaczego
żeby nie tak, że chodziły, żeby tam,
moje...
Dobra, wytłumacz mi.
Dlaczego to ma sens? Nie no...
no żeby wyglądały jako, a nie.
Pierdzielę.
Jezu, no wytłumacz, żebyś wiedział, że to ma sens. To nie jest tylko, że się przekomarzam.
Proszę bardzo, Karol, możesz zrobić swój mansplaining. Nie, to teraz robisz manspreading.
No bo... Aż muszę to zgooglać, bo nie wierzę. Kurde, jest wstawać z kurami też.
Ale już cały wywód. No bo stop.
Nie no może, oczywiście, że może być.
Ale Karol, według logiki, według twojej logiki, skoro kogut budzi kury, a i tak kogut pieje rano i kury wstają rano, to można powiedzieć, że wstawać z kurami, nie?
Oczywiście, że może być. Patrz, jakbym ci teraz przyznał rację, to bym się przyznał do błędu, wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Ja nie mogę tego zrobić. A w ogóle wiesz, że w Warszawie wprowadzono zakaz chodzenia nad Wisłą?
Karol,
Bulwary są zamknięte?
w ogóle co wy macie kurde, z tą Warszawą? Widziałem, nie wiem, czy to widzisz, bo ty mówiłeś bądźcie uważni na fake newsy.
Bulgarem.
Ja nie jestem uważny na fake newsy i nie będę udawał, że jestem. Łykam wszystko jak młody pelikan, jak tylko coś widzę i sprawia to, że emocjonuję się bardziej niż zazwyczaj, no to
Ale w tą stronę, w którą chciałbyś się emocjonować zawsze, pamiętajmy o tym.
tak, no to mi się, tak, to mi się podoba.
Nie w tą, co ci przeczy, tylko w tą, co chcesz. Feel good, feel good content.
I widziałem zdjęcie młodzieży, która nad Wisłą pije piwo i spędza w ogóle czas w grupkach większych niż 3, 4, 5 osób.
Mhm.
Po prostu ludzie tam siedzą nad tą Wisłą zamiast siedzieć w domach.
Ale bulwary są zamknięte już. W sensie mogło tak być jakiś czas temu.
Ale od kiedy? Karol, ogarnijcie się tam w tej Warszawie. W Krakowie nie ma takich.
Mam iść i powiedzieć im? Iść i powiedzieć?
Najlepiej karteczkę tam wywieź jakąś.
A co napisać? To ja mam tutaj ten.
Że Bezbecja zakazuje przebywania na bulwarach wiślanych od godziny 00 do 24 każdego dnia.
No. Od 00 do 00?
Od 00 do 24.
To jest ta słynna przerwa techniczna, która jest czasem na stacjach, nie? Od 00 do 00. A ty widziałeś, jak staniało paliwo?
Ja uważam, Karol, że wszystkie nasze lekkostronnicze pieniądze z YouTube'a powinniśmy zainwestować w tej chwili w ropę.
Oj, może ich już nie być teraz. Co? Nie, kontynuuj. A podoba mi się, że ty się śmiejesz do złej gry, nie? Zawsze to robiliśmy dla idei.
Dobra, Karol.
Mam wkleić ten fragment, jak mówimy na białym tle starym triportowym, że w LS-ie nigdy nie będzie reklam.
Chcieliśmy wam powiedzieć, że w Lekkostronniczym nigdy nie było i nigdy nie będzie reklam, ani nie będzie żadnych reklamodawców.
Nie było i nigdy nie będzie było, nigdy nie będzie reklam,
Program ten jest robiony tylko i wyłącznie dla was i nigdy nie będzie reklam, ani nie będzie żadnych reklamodawców.
A play w lekkostronniczym, pamiętacie?
Karol.
Nie! Stop! To jest niebywałe, że ktoś to wyciągnął, to jest niebywałe, że kiedyś w LS-ie to powiedzieliśmy, że w LS-ie <laughs> nigdy nie będzie reklam.
A wiesz, czyj to był pomysł?
Na bank twój!
<laughs> No.
Na 1 200 000 000% to był twój pomysł, a ja miałem zaćmę wtedy umysłową i powiedziałem, okej.
A wiesz, czemu miałem taki pomysł? Mogę teraz strzelać czemu, ale jak znam siebie, to myślę, że temu, że chciałem być taki fair w ogóle w stosunku do, wiesz, do widzów, że na pewno nie. Karol, wytłumacz ludziom, proszę cię, Karol, już nie gadaj tyle.
We got him.
I nie wtrącaj się tak bardzo w każde słowo, dobra? Mogę cię prosić? Karol, wytłumacz ludziom...
Okej, w porządku.
<laughs> Wytłumacz ludziom, proszę, Karol. <clears throat> Czym jest strona tko.pl?
To jest strona banku.
Nie, rozszyfrować proszę.
Odmień być.
To jest nasz temat na dzisiaj. <laughs> Karol, jak zawsze przygotowany i jak zawsze odcinki na czas.
Nie, ty mówisz serio? To jest pko.pl na PKO.
TKO. Podniecone dziki rzuciły się na dostawcę pizzy. Say what? Proszę bardzo, zdjęcie poglądowe dzików. Zobacz, ile dzików w ogóle na blokowisku. Niedawno opisywaliśmy sytuację, jak pewien mężczyzna dokarmiał dziki chlebem na ulicy Dworcowej. Zupełnie niedawno. Ja nie pamiętam tego artykułu, ale jak tak piszą, to pewnie to prawda.
Ja pamiętam, świetny był.
Przyzwyczajanie dzików do łatwego zdobywania pożywienia może nieść negatywne konsekwencje dla mieszkańców Olsztyna, a Olsztyn to nie jest małe miasto. Ja mam znajomych z Olsztyna, tam są cywilizowani ludzie i bardzo fajne miasto.
A myślisz, że mają tam te sklepy, butiki? Jak w Ropczycach?
To jest duże miasto, myślę, że tam McDonalda nawet mają, więc myślę, że tam butików może nie być. Również na TKO można było przeczytać relację sklepikarza z Jarot, któremu dziki wyjadają, Karol, dostawy słodkich bułek.
I to jest skandal.
Tym razem przyszedł czas na pizzę.
Ja zawsze tak mówię wieczorem, jak jest tak 22 i tak wchodzi ten taki wieczorny głód, to też tak mówię. Tym razem, moi drodzy, przychodzi czas na pizzę.
Karol, przeczytaj, proszę cię, od przekonał do doświadczenia, proszę.
Mhm. Przekonał się o tym młody chłopak, który pracuje jako dostawca pizzy. Wczoraj na ulicy Boenigka
No, dalej.
<laughs> realizując rutynowe zlecenie, miał nie lada przygodę. Tak nam opisał swoje doświadczenie.
Dotarliśmy do nagrania tego chłopaka i posłuchajcie jego. On się nagrał dyktafonem i opowiedział, jak wyglądała sytuacja.
Live leak?
Posłuchajcie Jesteś gotowy?
Okej, dawaj, słuchajmy.
Jestem dostawcą pizzy i czekałem, aż klientka otworzy mi drzwi do klatki. One sobie niegroźnie chodziły i poczuły, że mam pizzę w torbie. Chyba domofon coś jej szwankował i nie otwierały się. Najpierw mały dzik doskoczył do mnie i zaczął kwiczeć podniecony, potem reszta to zobaczyła i rzuciły się już całą watachą w moim kierunku. W ostatniej chwili pani zeszła i otworzyła drzwi, jak były już przy mnie.
<laughs> Przy mnie. Jak?
Jeszcze raz, w ostatniej chwili pani zeszła i otworzyła drzwi jak?
Były już przy mnie.
Były już przy mnie. No, więc tutaj mamy relację takie nagranie udało nam się zdobyć.
Ale wow, że ci się udało dotrzeć do tego, niesamowite.
Mężczyzna zrealizował zamówienie, ale dziki były tak podniecone zapachem pizzy, że przez chwilę czatowały jeszcze pod klatką i dostawca nie mógł wrócić do auta.
Może dobra pizza, może hawajska.
I na dole Karol.
Czy się śmiejesz? Czego się śmiejesz?
No nie, czemu każda strona uważa, że musi dodać jakiś one-liner, który dośmieszni tego newsa?
Puenta.
Jak widać, dziki są wiecznie nienajedzone. Zupełnie jak każde inne zwierzę i ludzie.
Boże. A widziałeś kiedyś dziki na żywo?
Nie, ale Izak widział.
Byłem w ogóle ledwo żywy, pijany jak 150. I jeszcze kurde dzik na drodze.
Drodzy Państwo, ale to nie jedyne spotkanie ze zwierzętami, jakie w Polsce się odbyło, czyli te dziki i dostawca pizzy, bo jak donosi TVN24, jest pan, który po prostu siedział na ławce i strzelał do ptaków, a oprócz tego miał przy sobie...
Podstawowy zapas pieniędzy na jedną, dwie doby, czyli 140 tysięcy złotych.
<laughs> To jest tak mniej więcej, ja jak idę do bankomatu, to tyle wybieram, bo pewnie podobnie, bo tak uznaję, że nie powinno mi być potrzebne więcej na 2 dni, nie?
Tylko wtedy, kiedy wiem, że będę robił coś sam, nie? Że nie jadę z Karoliną gdzieś albo wiesz, coś takiego.
No. No bo to wiesz, no to weźmiesz sobie 140 tysięcy, pójdziesz do galerii na zakupy, kupisz parę ciuchów, bag, czy czajnik, czy coś.
Wilon.
48-letni mieszkaniec Głogowa został zatrzymany za strzelanie z broni pneumatycznej do ptaków w parku. Mężczyzna był pod wpływem alkoholu i miał przy sobie reklamówkę, a w niej 140 tysięcy złotych w gotówce. 140 tysięcy złotych w reklamówce, ja pierdzielę. Ja jak na przykład wybiorę z bankomatu 4000, to noszę to tak, <laughs> jakby zaraz ktoś miał mnie okraść, po prostu wiesz, to jest tak... Siedzę, coś oglądam i tak. Wszystko jest git.
Może teraz powiesz mniej wszystkim widzom ładnie. A co to za sytuacja, że wypłacasz 4000 z bankomatu i tak skradasz się?
No jak była sytuacja, to już w ubiegłą środę, czyli to było... Te pieniądze to były faktycznie jego pieniądze, nie kradzione, bo miał przy sobie potwierdzenie wypłaty z banku.
Mhm.
Wybrał wszystkie pieniądze, bo obawiał się...
I krachu.
Myślisz?
No, to było w zeszłym tygodniu.
Znaczy, czekaj, dlaczego w ogóle mężczyzna miał przy sobie pistolet? Być może obawiał się o zawartość reklamówki, którą miał przy sobie. Tego samego dnia 48-latek podjął swoje oszczędności z banku. Sprawdziliśmy, to jego pieniądze, zaznacza rzecznik głogowskiej policji. Czyli w sumie...
Ale to okej, to wszystko spoko, tylko jakby czaję, że wziął broń, znaczy głupie to jest, tak? Ale czaję, że wziął jakąś, bo broń pneumatyczna to jest wiatrówka, tak? Więc on wziął wiatrówkę, poszedł z nią do banku, głupi pomysł numer 1.
Mhm. No tutaj wygląda to jak pistolet, w sensie, bo jest zdjęcie, jest wyblurowane.
Wybrał pieniądze. No ale wiatrowy nadal, pneumatyczny, w sensie na sprężone powietrze.
No, czyli to jest na te kuleczki, tak?
Na naboje takie powietrze. Nie, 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 nie. To też kupujesz normalnie w sklepie z bronią dozwoloną bez zezwolenia, ale kupujesz taki nabój powietrzny ze sprężonym powietrzem.
Nabój powietrzny? Nie chodzi o wiatrówkę? Że masz taki malutki taki...
Nie.
A co to jest nabój z powietrzem?
No nabój, czyli taką metalową tubkę, w której jest sprężone powietrze, to jest jedna rzecz.
Tak, no kumam, tak, no.
I uzupełniasz też naboje, czyli pewnie metalowe kulki, jak w wiatrówce. I to strzela tymi kulkami, a siła wyrzutu nie jest ze sprężyny, jak w wiatrówce, tylko ze sprężonego powietrza.
Jak w tym? Jak to nie jest kraj dla starych ludzi?
What's this guy supposed to be, the ultimate badass?
Tylko on tam miał samo sprężone powietrze.
No.
A czemu on się najebał po drodze?
Karol, no coś tam musiało się stać, może nie wiem, może zamknęli mu kanał na YouTubie czy coś. W każdym razie pozytywną wiadomością jest to, że policjanci sprawdzili pobliską okolicę i nie znaleźli żadnego martwego ptaka, więc nie zrobił chyba nikomu krzywdy.
Tak.
Miał 2 promile alkoholu we krwi, Karol.
To jest dużo.
Durów dużych.
Pozdrawiamy. Jest to przedziwne, że ktoś, kto się w takim stresie udaje do banku w zeszłym tygodniu, idzie podjąć wszystkie swoje oszczędności i bierze jakiś rodzaj broni do banku, żeby mu się przypadkiem coś nie stało, żeby ktoś go nie napadł. Podczas powrotu do domu, jak mniemam, idzie się nawalić jeszcze, siada pijany w parku i strzela do gołębi. To jest smutne.
Mieliśmy w Ropczycach coś takiego, co się nazywało LOK, czyli Liga Obrony Kraju. I można było się tam przyjść, zapisać.
Mhm.
Z KBKS-u się strzelało. Krótka broń, krótka, bojowa, kurde, strzelba.
Tak.
Nie.
Krótki bojowy karabin sportowy.
Krótki bojowy karabin sportowy.
Nie.
Tak, krótki bojowy karabin sportowy. Dobrze powiedziałeś.
Karabinek sportowy, tak.
Dobrze powiedziałeś. Jeśli kiedyś byłaby taka potrzeba dla was, to tylko od razu zaznaczę. Strzelamy na wydechu, czyli jak jest i teraz strzał. Oraz, ważna rzecz, trzeba bardzo powoli ściskać spust, a nie tak jak na filmach typu pach, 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 pach. Bardzo powoli, wtedy jest większa celność.
A podobało ci się?
Nie wiem, czy mi się tak albo podobało, albo nie podobało. Jest to na pewno ciekawe doświadczenie, no nie?
A w CSK lubisz pograć, nie?
Tak pomyślałem o tym, że w sumie taką grą, którą ja najbardziej w życiu lubiłem chyba z wszystkich gier, to był Quake 3.
Bo jest strasznie mocny w Quake'a. Bo teraz zainstalował Quake'a trójkę. Dajcie mu jakiegokolwiek śmiałka. Niech po prostu wejdzie pierwszy z brzegu, kto tam chce. Nie masz, pamiętasz mapę pewnie, nie?
Znaczy nie jestem aż tak strasznie dobry, jak ci...
Cały czas pamięć ale pamięć mięśniowa nie dało się. Ja chyba raz gdzieś przypadkiem zagrałem z tobą w Quake'a, czy coś, czy byłem razem na mapie. Nie, z Włodem się nie da grać w ogóle w Quake'a, bo on ma to już wszystko, kiedy kto upadnie, spadnie, jak się wybija, z której strony jak on ten, gdzie zaczyna, gdzie się respawnuje. To jest tak, ja dopiero myślę, czy bym skręcił w prawo, czy w lewo, a Włod już myśli o tym, co zrobi, jak już trafi mnie za chwilę, bo wie, gdzie pójdę.
Mniej więcej, no.
Dramat.
Mam pytanie do ciebie, Karol. To nawet nie jest moje pytanie, to Julka pyta. Karolu i Włodku, Włodku i Karolu. Piszę do was z niezmiernie ważnym pytaniem. W ostatnim odcinku Karol powiedział, że powinniśmy cofnąć się w przeszłość i zrozumieć, gdzie popełniliśmy błędy.
Bardzo proszę.
A więc, czy to oznacza, że Karol cofnie się w przeszłość i zrozumie błąd w podjęciu decyzji o zapuszczeniu brody?
Zanim przejdę do tego Wigarem, co mi tutaj Julka zrobiła, to ja próbuję przypomnieć, w którym odcinku ja tak mówiłem.
We wtorkowym. Ale jest jeszcze PS. Całym sercem wielbię i szanuję, więc nie jest chyba tak negatywnie nastawiona, Karol, do ciebie całościowo, tylko do twojej brody.
Umówmy się, Julka jest osobą, która nigdy w życiu mnie nie widziała bez brody. Mogła mnie widzieć w krótszej brodzie, to jest absolutnie możliwe. Co ci mogę powiedzieć, Julka?
No to ci mogę powiedzieć, no co?
Jest home office, to się nie gole, no. A ty golisz nogi, jak nie musisz wychodzić z domu? Czekaj, bo nie, teraz ja do Julki mówię. Julka, szczerze, nie musisz mi odpowiadać. Odpowiedz sama sobie.
Dobra, drodzy Państwo, słuchajcie, my musimy już zmykać, ale to nic. Jest dopiero środek tygodnia. Widzieliście 3 odcinki z 5, które są zaplanowane na ten tydzień. Będą jeszcze tak śmieszne rzeczy w Lekko Stronniczym, że popękają wam szwy po operacjach, które mieliście. I wam się to po prostu porozrywa to wszystko, będziecie musieli znowu iść to zaszywać. Tak będą wam brzuchy pękać ze śmiechu i będą wam łzy cieknąć z oczu i sobie myśleć, no nie mogę, jakie to jest śmieszne.
Niech ktoś zatrzyma tę karuzelę.
Śmiechu, ale my nie zatrzymujemy tej karuzeli śmiechu, bo jest dużo ludzi, którzy polegają na tym, żeby...
Duży.
A jak już na pewno będziecie się śmiać i śmiać do rozpuku tak zwanego, to możecie sobie powiedzieć jedno.
No, że raczej się mówi, że chodzi się spać z kurami.
I że jesteście już
Lekko.
<laughs> stronniczy.